Siema ludzie, w dzisiejszym materiale chciałbym pokazać wam niestandardową technikę trzymania pada zwaną claw. Sam gram w taki sposób około półtora roku. Początki były dosyć ciężkie, bo jednak nie jest to naturalny sposób trzymania pada, ale wydaje mi się, że taki uchwyt przynosi efekty i jest mi po prostu wygodniej skakać i celować w tym samym momencie, a, a to oczywiście daje mi przewagę nad innymi graczami. Jeżeli chcielibyście zrobić to w łatwiejszy sposób, na pewno dobrym rozwiązaniem jest kupienie sobie po prostu skafa. No ale jeżeli chcecie zaoszczędzić trochę pieniędzy, a właściwie mieć taką samą przewagę jak, jak na skafie za darmo, to bardzo polecam. Dla tych, którzy grają na konsolach myszkami. Nie będę się rozwodził, bo każdy gracz, który gra, który wie, co to jest fair play, nie używa myszki na konsoli. A ci, którzy to robią, są po prostu pipami. To by było na tyle. Pozdrawiam was, trzymajcie się.